Ernest, to jest...
Patrzcie na to. Czego nie zrobię, nie da się tego kompletnie otworzyć.
Jak widzisz, nie byłeś posłuszny, więc porwaliśmy cię.
Po raz kolejny motyw klaunów. I tym razem, że trzeba zniszczyć klauny. Ja pierniczę! Tylko czy on się teraz zeskanuje, jak to tak rozwaliłem aż? Zobaczmy. Więc bardzo długo się zastanawiałem, czy powinienem jechać do tej opuszczonej wioski, czy też po prostu olać tych całych hakerów, zostać w domu, ewentualnie zgłosić całą sprawę na policję. I tak naprawdę jest dużo bardziej rozważnych opcji, niż właśnie pakować się w ich kolejną, być może, pułapkę. Tak naprawdę jest jedna rzecz, która bardzo mi może pomóc podjąć decyzję, czyli mój filmik, który jak widzicie ma 1,6 miliona wyświetleń. Jest to chyba najpopularniejszy filmik ever o hakerach w naszym kraju. W tym momencie ja muszę go przeanalizować i zobaczyć, czego wtedy chciał ode mnie haker, ponieważ sprawa ucichła na 3 lata. Jednak nie 2 lata, to było 12 września 2018, więc minęły już 3 lata, odkąd hacker wysłał mi swoją pierwszą wiadomość. Zobaczmy to. Dobra, jak widzicie, ostatnio hacker wysłał mi pudło dla Ernesta, czyli dla mnie, bo ja mam tak na imię, prawda? Znalazłem je. Pamiętam, że zadzwoniłem po Jacka Frosta i następnie otworzyliśmy to pudełko. Dobra, w trakcie póki co nie wydarzyły się żadne kluczowe rzeczy. Jeżeli chcecie zobaczyć ten filmik, to podrzucę wam go w opisie, więc zobacz go sobie tutaj, jeżeli chcesz obejrzeć. A ja przechodzę do rzeczy, która jest dla mnie najważniejsza, ponieważ hacker wtedy wysłał mi swój filmik, swoje nagranie.
Myślę, że jeszcze się spotkamy.
Co to jest?
Co to
My to wyśmialiśmy wtedy z Łukaszem. On powiedział, myślę, że jeszcze się spotkamy i zaczął się maniakalnie śmiać.
było? Jezu, może kto klocuch?
Poczekaj parę tygodni.
Ale to się robi straszne już powoli, w sensie było śmieszne na pierwszy raz.
To było w opór
Dobra, Łukasz niestety wszedł w zdanie hakerowi, ale on wtedy powiedział, że spotkamy się za parę tygodni. Minęło parę lat i się spotkaliśmy. Chyba że coś przeoczyłem w moich innych filmach w ciągu tych 3 lat i tak naprawdę hacker mi coś podrzucał.
śmieszne, ale już po dłuższym czasie jest...
O fuck.
Dobra, jest bardzo dziwne. Nagranie 1.
O kurde.
Ostatnia rzecz na tej płycie.
Jest jeszcze jedno nagranie.
Zobaczmy, co to.
Ale to już w twoim nowym domu, z tego i tak
On po prostu tutaj mówi wszystko bardzo niezrozumiałym głosem. Kompletnie nie wiem, co chce. Jedyne, co można zrozumieć z tego nagrania, będziesz musiał uciekać. Nie wiem, co o tym myśleć, ludzie. To jest jakiś psychopata.
To jeszcze smogowa opaska.
O nie, ludzie. Dobra, tutaj były też bardzo dziwne i okropne rzeczy. Tutaj, ludzie, był mocz i były jakieś stringi i naprawdę ten koleś to jest kompletny psychopata. Po tym, co właśnie zobaczyłem, chyba decyzja jest jasna. Na pewno nie jadę do tej opuszczonej wioski. Nie ma nawet szans. Przecież to jest jakaś przesada. Co się dzieje? Zostaw go! Co mu robisz? Zostaw go! Miłosz! Co ty mu zrobiłeś?
Dawaj rączki, bo skończysz jak on.
Dobra.
O, stary. Ernest, to jest...
Dobrze, że się goliłem. Jesteśmy zamknięci. Od razu widać, że to jest jakiś opuszczony garaż.
Kraty w oknach.
Widzę, że jest tutaj też na szczęście jakaś latarka. Zostaliśmy tutaj zamknięci przez hakera, najprawdopodobniej za karę, że nie byliśmy posłuszni, nie wykonaliśmy zadania, które polegało na pojechaniu do opuszczonej wioski. Bardzo nie chcę tam jechać, szczerze mówiąc, a w tym momencie jesteśmy tutaj zamknięci i patrzcie na to. Czego nie zrobię, nie da się tego kompletnie otworzyć. Tutaj są kody i to jest mega dziwny widok. Zobaczcie, mamy tutaj kody, jest od 1 do 7. Tutaj jest napis znajdź kartkę, czyli druga połowa jest schowana. Szczerze mówiąc, nie powinno to być aż tak trudne, aby odszyfrować te wszystkie zagadki. W sensie, zobaczymy. Weźmy może mój telefon i najpierw chcę sprawdzić jedną rzecz. Czy w momencie, gdy zeskanuję ten kod QR, patrzcie, ja je będę wszystkie skanował.
To czy będzie można go odtworzyć i... Dobra. Nie można, czyli nie mogę zacząć od ostatniej zagadki. Sprawdźmy teraz pierwszą. Dobra ludzie, więc zeskanujemy pierwszą zagadkę i ja mam w ogóle jeden pomysł. Będę próbował wykonywać te zagadki. Teraz muszę wam to powiedzieć cicho. Podczas gdy będę robił te zadania, zadzwonię po prostu po policję, żeby tutaj przyjechał jakiś patrol, otworzył ten garaż i nas stąd bezpiecznie zabrał. A teraz zobaczmy, czy w takim razie, skoro nie udało się zeskanować ostatniej kartki, to czy zeskanujemy to. Okej, uwaga, kliknijmy. I to w tym momencie otworzyło YouTube'a. Czy wy to rozumiecie? To otworzyło YouTube'a. Zobaczmy teraz w takim razie, jaki filmik się otworzył. Okej, to jest bardzo dziwne.
Witaj, cieszę się, że jesteś ze mną. Jak widzisz, nie byłeś posłuszny, więc porwaliśmy cię. Mam nadzieję, że nie będziesz miał nam tego za złe. Czeka przed tobą kilka różnych zadań. Wykonaj je, a odzyskasz swoją wolność. Wtedy będziesz mógł bez problemów pojechać do opuszczonej wsi, tak jak ci kazaliśmy. Aha, i nawet nie myśl o tym, żeby dzwonić na policję. Mamy tam swoich ludzi. <laughs>
Słyszeliście to? To się wszystko sprawdziło. Hacker zamknął nas tutaj, dlatego że nie posłuchaliśmy i nie pojechaliśmy do tej pieprzonej, opuszczonej wioski, która na 100% była jeszcze gorszą pułapką niż to. I najgorsze jest to, że nie zadzwonię jednak po policję, ponieważ sami słyszeliście, nawet w policji hakerzy mają swoje wtyki. To jest naprawdę jakaś bogata organizacja. Więc pierwsze zadanie.
Słuchaj mnie teraz uważnie. Musisz podać liczbę. Jest to zadanie matematyczne. Pewnego dnia pustynią szły trzy wielbłądy. Pierwszy z nich miał 30 litrów wody, drugi 25, a trzeci 18. Jaka jest temperatura piasku na Saharze? Czas start.
Okej, wielbłądy, Sahara, nie ma nic sensu w tym. Ale chyba wiem, w jaki sposób mogę to właściwie obliczyć. W ogóle ogarnijmy, co tutaj jest, ponieważ mamy teraz zrobić równanie, ale nie wiemy dokładnie, co ono nam odblokowuje, więc tak naprawdę spójrzmy, co my tutaj mamy właściwie. Więc tutaj mamy stół, mamy trochę rzeczy, jakby, ej, tutaj są moje nawet noże do obrony ninja, którymi, jak pamiętacie, posługuję się nawet nieźle. Tutaj jest jakaś dmuchawka w ogóle.
Kraty w oknach.
Są kraty w oknach.
Tutaj mamy za oknem jeszcze jest balonik także z jakimś kodem QR. Chyba wiem, o co w tym wszystkim chodzi. I ostatnia rzecz, która się rzuca od razu w oczy, to są 4 przyciski z numerami od 1 do 4, więc obstawiam, że wynik tej zagadki powie nam, jakie są przyciski do kliknięcia. Nie wiem, na jakiej zasadzie, więc po prostu teraz spróbujmy to obliczyć. Zacznijmy od czegoś takiego. Pierwiastek ze 125 odjęty przez 2 do potęgi 48. Ok, czyli z tego wszystkiego wychodzi, że równa się 1, 2, 3, 4. Równa się 1234. Zobaczmy, czy to działa. Myślę, że powinniśmy po prostu wcisnąć raz, 2, 3, 4. Że my tego nie sprawdziliśmy. Od tej pory już zawsze będę próbował tę konfigurację. Uwaga! Czekaj. Uwaga. 1, 2, 3, 4. I teraz po prostu, żeby zobaczyć, czy to działa, musimy podejść do kartki numer 2, zeskanować ją. Jeżeli filmik będzie możliwy do odtworzenia, to znaczy, że to zadziałało. Jeżeli nie, to oznacza, że te wszystkie obliczenia były na marne. Więc kolejna kartka, numer 2, jest w tym momencie do zeskanowania przez nas. Kliknijmy w ten kod QR i hacker tutaj mówi:
Bardzo dobrze. Czas na drugie zadanie. Musisz odblokować telefon, który zostawiłem dla ciebie. Powodzenia.
mamy do odblokowania telefon, który nam zostawił, tyle że przeszliśmy już po tej całej sali i tu nie było żadnego telefonu. Więc mam nadzieję, że kogoś tutaj nie było w międzyczasie i go nie zakosił. Chociaż wątpię, że ktoś chciałby zadzierać z hakerami, ale spróbujmy jeszcze raz się przejść tędy, bo tutaj w sumie... Ja pierniczę, nagle odpadły te przyciski. Okej, uwaga. Tutaj tego zdecydowanie nie ma. Tutaj też, tutaj leży jakiś steropian. Jest! Naprawdę jest tutaj ten telefon. Ja pierniczę. I mamy go odblokować. Teraz tu nie ma kodu. Wiecie, co mi się przypomniało w tym momencie? Czy zauważyliście, co robił hacker na tym nagraniu? On wieszał kartkę własnoręcznie. W poprzednim nagraniu niczego nie dotykał, tylko gadał, a tutaj dotykał kartki. Ten telefon Ma tutaj skaner linii papilarnych. Czy to jest możliwe, że po prostu hacker zastosował tutaj najbardziej oklepany motyw świata, czyli musimy zdjąć taśmę klejącą, linie papilarne z kartki i następnie przyłożyć to tutaj, aby po prostu odblokować ten telefon? Sprawdźmy to. Przynajmniej już wiemy, dlaczego hacker nam zostawił taśmę tutaj na stole. Każda rzecz ma swoje zastosowanie w tych challenge'ach. I on trzymał tę kartkę mniej więcej za to, więc zdejmijmy ją teraz i chodźmy zobaczyć, czy będziemy mogli zdjąć z tego jakieś odciski palców.
Tylko delikatnie, żebyśmy nie uszkodzili.
Tak, dokładnie, bo... Okej, uwaga, on trzymał ją tutaj. Musimy to nakleić. I teraz bardzo delikatnie zdejmujemy to. Okej, zobaczmy. Ej, zobacz! Czy to widać na kamerze?
Chyba nie. Teraz trochę chyba widać.
Dobra, mam nadzieję, że to widać jakkolwiek, ale na tym jest po prostu odcisk palca w tym momencie. I ten odcisk musimy teraz przyłożyć do tego telefonu i uwaga! Nie wierzę! Patrz na to! To jest normalnie odblokowany telefon hakera! Czyli odblokowanie powinno być teoretycznie rozwiązaniem zagadki, więc zobaczmy, czy możemy zeskanować kartkę numer 3. Zobaczcie, teraz mój telefon nie jest w stanie w ogóle przeczytać tego kodu QR, ale mam jedną teorię. Spróbujmy w takim razie użyć telefonu hakera i uwaga, jest! Ten telefon odtworzył nam kolejny filmik, więc uwaga, oglądamy go teraz.
Zostawiłem dla ciebie kartkę z tajnym hasłem. Musisz je wypowiedzieć na głos. Wtedy odblokujesz kolejne zadanie. Powodzenia.
Dobra, teraz.
Dobra, czyli hacker zostawił nam ukrytą wiadomość. My mamy ją rozwiązać za pomocą rzeczy, które są na stole. Więc tutaj są jakieś kartki, tutaj jest w ogóle jakiś flipbook, ale w sensie to może być teoretycznie wiadomość. Może być także wiadomość teoretycznie.
Ej, coś tu jest, widzisz?
Tak, faktycznie. Coś tu jest? Coś lepkiego.
A to jest brokat.
To jest brokat, stary. Czy myślisz o tym samym co ja?
Chyba tak.
Będzie można rozsypać na to brokat i on się przyklei i pokaże nam, czy tutaj jest jakaś wiadomość. Dobra, więc ludzie, uwaga. Rozsypujemy masę brokatu teraz. Wysypmy nawet cały. Zobaczmy, co tutaj jest.
O, fuck.
Klaun! Czy sprawa hakera i klauna jest ze sobą powiązana? Przypomniała mi się teraz kolejna rzecz z tego filmiku, na który wcześniej reagowaliśmy. Ja wam tego wcześniej nie pokazałem, ale mogę wam to pokazać w tym momencie. Więc oprócz wiadomości głosowych, które wam puszczałem wcześniej, hacker zamieścił także jedno zdjęcie. Jest to dokładnie to zdjęcie, które wam się teraz wyświetla. I jak widzicie, to jest ta postać bez głowy, która stała obok nas w krzakach. To była najdziwniejsza akcja ze wszystkich, a tamta postać na 100% była powiązana z klaunami, ponieważ śledziła nas razem właśnie z klaunami. Zaczynam w tym momencie myśleć, że to wszystko jest powiązane, że klauny i hakerzy to jest może jedna grupa, może dwie oddzielne grupy, które chcą nam coś przekazać. W każdym razie teraz już nie mamy wyboru innego niż podążanie za wskazówkami, które zostawił nam hacker, potem pojechanie do opuszczonej wioski. I już teraz wam mówię, zostawcie 20 tysięcy łapek w górę, a filmik z pojechania do opuszczonej wioski od razu wtedy wjeżdża na kanał, bez żadnego czekania na niego, więc zostaw łapkę i subskrybuj kanał, żeby nie przegapić. A my teraz idziemy zrobić w takim razie kolejną kartkę. To już będzie piąte zadanie. Czwarte zadanie, jesteśmy już prawie w połowie, chociaż albo w ponad połowie, w sensie nie wiem do końca, jak to liczyć, bo tutaj mamy jedną przepołowioną kartkę i tam na drzewie mamy jeszcze jedną kartkę, czyli łącznie kartek jest 9, więc jesteśmy prawie w połowie. Zeskanujmy to i zobaczmy, co teraz powie nam hacker.
Czasem, żeby przejść dalej, trzeba nabrać innej perspektywy. Zostawiłem ci ukrytą wiadomość na biurku. Znajdź ją.
Czyli kolejna wiadomość od hakera, kolejny kod, który musimy mu podać i w momencie, gdy go powiem, z tego co rozumiem, to przechodzimy do kolejnego zadania. Jest kilka rzeczy na stole, które mogą być tym artefaktem, który zostawił nam teraz hacker. Dobra, więc kolejna rzecz. Ja mówiłem, że mam jakiś pomysł, co to może być. Myślę, że to będzie to, z tym, że to jest puste. Zobaczcie. Myślałem, że tutaj coś będzie, ale to jest puste. Dobra, to nie jest w całości puste.
Ej, to są jakieś litery.
Czekaj, spróbujmy to przewinąć. Dobra, uwaga. To zobaczmy, o co w tym chodzi. Tu są literki. Enualy z...
Jakiś szyfr chyba, co?
To jest chyba jakiś szyfr. Ci, z, n, ni, ni, s, z, nis,
Ej!
Czy... Niszczyć.
To jest drugą stronę, stary.
Niszczyć, stary. W drugą stronę trzeba to przewinąć, bez kitu.
To jest drugą stronę.
Dobra, spróbujmy. Okej, uwaga. T, R, Z, E, B, A, K, L, A, U, N, Y. Po raz kolejny motyw klaunów. I tym razem, że trzeba zniszczyć klauny. Czy hakerzy i klauny to są dwie rywalizujące ze sobą grupy jakichś dziwnych postaci? Hakerzy potrafią hakować, klauny potrafią być straszne, porywać. Jakie może być ich powiązanie? Dawniej klauny może pracowały dla hakerów, a teraz jakie jest powiązanie?
Wiesz, jakie jest powiązanie? Jedni i drudzy nienawidzą cię.
Skąd wiesz, że mnie... No dobra, może mnie nienawidzą, ale nie! Hakerzy mi zostawili wiadomość dołącz do nas, więc jakby hakerzy chcieliby mnie w swoich szeregach, bo widzą, jak potrafię rozwiązywać wszystkie zagadki i wiedzą, że jestem dostatecznie wybitną jednostką, żeby z nimi po prostu współpracować.
Ale...
Więc oni mnie uwielbiają, stary, a nie nienawidzą, według mnie. Chociaż w sumie spójrz na mnie teraz.
Myślę, że gdyby cię uwielbiali, to by cię zaprosili na herbatkę, a nie do escape roomu w opuszczonym garażu.
Może to są testy albo coś. Napiszcie w komentarzu, co myślicie, jaka jest wasza teoria na temat sprawy z klaunami oraz z hakerami. A my teraz skanujemy piąte zadanie.
A więc chcesz uciec z mojego więzienia. Jest na to jeden sposób, trzeba przepiłować kratę. W środku znajdziesz niespodziankę. Powodzenia.
Czyli haker każe po raz kolejny przeszukać miejsce. I my już patrzyliśmy tutaj wszędzie, gdzie są różne rzeczy. I my już to robiliśmy dwa razy i patrzyliśmy w miarę dokładnie we wszystkie miejsca. Tutaj jest dużo jakichś takich szczelinek, ludzie. Tutaj są jakieś...
Powiedział coś, co pozwoli przepiłować. Szukam jakiegoś chyba narzędzia, nie? Albo czegoś.
Tak, patrz, tutaj jest na przykład jakaś dziura. Tutaj jest...
Ej, coś tu jest.
Tak, tutaj coś jest. To jest kartka! Czekaj, tylko to jest sklejone, nie mogę jej popsuć. O nie, żebym tylko nie popsuł kodu. Ja pierniczę, ludzie. O nie, trochę popsułem kod, oby zadziałał i tak, tak. Uwaga, ludzie. Okej, patrzcie. Ale to jest zadanie, które jest odległe. To jest najprawdopodobniej zadanie ósme jakoś, więc to zostawmy już tutaj. Nadal tego nie znalazłem. Czy...
To było łatwiejsze niż myślałem. Od razu tam patrzyłem, więc...
Co to jest?
No to jest pilnik. Przepiłowanie, stary. Zawsze pilnikiem się piłuje rzeczy w sumie. Tutaj są kraty w tych oknach, które są oczywiście nieprawdziwe, dlatego że on wie, że i tak, i tak nie możemy uciec, bo i tak nas porwał z naszego biura, więc wie, że nawet jeżeli uciekniemy, to i tak nas znowu złapie. To są hakerzy, oni mogą śledzić wasze telefony, oni mogą robić wszystko. Więc spróbujmy w takim razie przypiłować jedną z krat. W sumie musimy przypiłować wszystkie, ale czekajcie. To było znalezienie pilnika, było zadaniem, czyli odblokowaliśmy kolejny kod, czyli w kolejnym kodzie może będzie podpowiedź, która pozwoli nam namierzyć, która to jest z tych czterech krat, ponieważ zobaczcie, przepiłowanie tego przecież nam zajmie wieczność, to jest praktycznie niemożliwe, więc musimy ogarnąć, która to jest z krat. Szóste zadanie, prawie udało nam się rozgryźć całą zagadkę hakera, więc uwaga, skanujemy. Bez zaskoczeń, kolejny filmik, włączamy go.
Jak widzisz, w oknach masz 4 kraty. Nie powiem, którą masz dokładnie przepiłować, ale dam ci podpowiedź. Pierwiastek z 9.
Okej, czyli pierwiastek z 9, no to jest wiadomo, to jest 3. Dobra, więc obstawiam, że to są kraty liczone tak. Raz, dwa, trzy. I pierwiastek z 9 wynosi 3, to jest trzecia krata. W takim razie spróbujmy ją spiłować. Dobra ludzie, to chyba już prawie się udało i... Jest! Ja pierniczę, ludzie, zobaczcie, tutaj jest kartka i to jest naprawdę duża kartka, wygląda to jak wiadomość w butelce. Ciekawe, co tutaj jest napisane. Uwaga. Slenderman, co jest? O co tu chodzi? Powróci! Czajcie to? Nie wiem, czy pamiętacie, ale my byliśmy dokładnie w tym lesie, gdzie wykonywaliśmy zadania od Slendermana i to wszystko nie jest przypadek. Mam nadzieję, że nic, co robimy, nie sprawi, że on teraz będzie powracał, ale coraz bardziej znam intencje hakerów dzięki temu, że nas tutaj zamknął, więc być może ten odcinek jest naprawdę pożyteczny. A teraz skanujemy kolejną kartkę.
Dobra, czyli teraz czas na siódmą zagadkę, tak?
Dokładnie. Mamy znaleźć kartkę. I to jest znajdź kartkę i my to już znaleźliśmy.
No to zajebiście.
Teraz trzeba to przytrzymać, spróbować zeskanować jakoś ten kod. Uwaga. Okej, udało się.
No, gratulacje, widzę, że udało ci się znaleźć kolejną kartkę. Ale następna nie będzie taka prosta. Jest na drzewie.
Wiedziałem. Teraz musimy po prostu strzelić z tamtej strzałki, którą mamy, w balon, aby odtworzyć ostatni kod QR.
Czekaj, czekaj. Czyli ty chcesz tego balona rozbić, żeby móc zeskanować tamten kod QR?
Dokładnie, tym.
Na szczęście wcześniej sobie przepiłowałeś tą kratę, więc masz dobrego cela.
To będzie bardzo łatwe, zobacz.
Ja!
Ja pierniczę! Tylko czy on się teraz zeskanuje, jak to tak rozwaliłem aż? Zobaczmy.
Powinien się zeskanować.
Okej, uwaga. Próbujemy. I czyta go, czyta go ludzie. Więc teraz puszczamy ostatnią rzecz.
Gratulacje! Wygrałeś swoją wolność. Bądź już teraz posłuszny. W tej chwili mój człowiek otwiera ci garaż. Widzimy się w opuszczonej wsi. Do zobaczenia.
Okej. Jesteśmy wolni. Słyszycie to? On tutaj gdzieś cały czas chodził dookoła.
Tak.
To jest odblokowane. Zobaczmy.
Chodźmy, stary.
Czekaj. Bo jak to było zamknięte, to nie dało się ruszać tym. A teraz?
Odblokowane.
Możemy to otworzyć. Czyli jesteśmy wolni ludzie. Udało nam się, więc wychodzimy stąd teraz.
Dobra, dawaj, otwieramy drzwi, wychodzimy, stary, szybko.
Tak, wolność. Wolność ludzie, udało się. Więc teraz musimy jak najszybciej opuścić to miejsce. Nie wiem jak, bo to jest bardzo daleko. To jest naprawdę daleko. Ale jakoś sobie poradzimy. Najważniejsze jest to, że udało nam się w końcu wygrać tego escape rooma. Patrzcie, jak to teraz wygląda w ogóle. No dobra ludzie, więc dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapkę, subskrybujcie i widzimy się w kolejnym odcinku. To było na tyle. Na razie.